Witam Was na moim kanale. Dzisiaj nietypowy odcinek, trochę przegadany, trochę na poważne, co u mnie na kanale jest rzadkością. Mam nadzieję, że dzisiaj żadne obce jednostki dywersyjne nie zabiorą mi dźwięku ani wizji, jak było w poprzednim filmie, który z trudem nakręciłem. Zatem wracam do myśli, którą mam w tytule tego odcinka, o co tutaj chodzi. O co tutaj chodzi, widzicie na początek Schlesienmodelle i ich produkcję E U zero siedem. No i zaczniemy od tego przypadku. Parę lat temu ta firma uraczyła nas tymi modelami. Byliśmy szczęśliwi. Wiele malowań, takich jak widzicie, lokomotywy porządne, super wykonane, troszkę gorsze właściwości jezdne. Cieszyliśmy się, ale krótko, a Schlesienmodelle jeszcze krócej, bo zaraz potem firma PIKO konkurencyjna wydała modele prostsze, lepiej jeżdżące i przede wszystkim tańsze. Tu jest aktualna produkcja zaledwie trzech modeli, ale ogólnie tam ze dwadzieścia parę chyba już wydali, więc jest siódemek pod dostatkiem. Ostatnio słyszymy, że Schlesienmodell, która przypłaciła no właściwie rozpadkiem firmy konkurencji z PIKO, zamierzają wznowić siódemki. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Uważam, że w takiej sytuacji trzeba było inaczej troszeczkę zareagować i pomyśleć o czymś zupełnie nowym, jeżeli chcieli ratować tą firmę. Nie wiem, może ja jestem dziwny, ale produkcja kolejnych siódemek przez tą firmę uważam jest niepotrzebna. W porównaniu z PIKO konkurencji mało która firma wygrywa. No i jest drugi przypadek. Nasza polska Robo, nie wiem jak to się stało, czy to przypadek, czy, czy brak wywiadu handlowego sprawił, że Robo wydało taką cysternę czterysta sześć, po czym zaraz PIKO, to jest aktualna ich produkcja, wydało również taką czterysta sześć. Efekt? Robo utopiło się, wypadła cysterna z produkcji. Nie wiem, czemu nikt nie pomyślał o tym, żeby otworzyć atlas Terczyńskiego polskich wagonów i tam cystern do produkcji jest przynajmniej dwadzieścia. Jeżeli nie zmodyfikować, to zainwestować w nowy model cysterny i byłby to przebój hit. A co pomyślało Robo, to za chwilę powiem. No i trzeci przypadek, który chciałem powiedzieć, to jest firma M T B. No i tu również E T dwadzieścia jeden w jednym jedynym malowaniu nie rozwinęli projektu, bo zaraz potem PIKO wydało swoją E T dwadzieścia jeden. No i tu znowu rodzi się pytanie, czy to jakaś teoria spiskowa, czy to jakieś dia- działanie diabła, że wszystkie firmy, które próbują coś wydać, zaraz później są albo podrabiane przez PIKO, chyba że to PIKO jest faktycznie taką sprytną firmą, że robi tylko te modele, które wydają inni producenci, no właśnie po to, żeby ich pognębić. W każdym bądź razie bidne M T B poprzestało na jednym modelu, marnym modelu. Kto go ma, to wie, że to jest no, nieciekawy model, jeden z gorszych. Podobna sprawa z serią S U czterdzieści sześć. Gdy się pojawiła, ten model nawet był w mojej kolekcji przez krótki czas. Nie był zły. To jeden z lepszych modeli M T, M T B, jaki się pojawił. Nasza polska konstrukcja. To był dla mnie rzecz niespodziewana, że firma czeska wydaje polskie modele, a my, kraj cztery razy większy i mocniejszy, nie wydaliśmy jeszcze żadnego. No ale mniejsza o to. Wydali i niestety zaraz potem PIKO również wydało swoją S U czterdzieści sześć. No efekt jest taki, że jedna i druga trochę się już utopiły. S U czterdzieści sześć nie jest jakoś szczególnie popularną lokomotywą, wiele ofert na Allegro jest, no ale jeżeli ktoś ma wybierać, no to zawsze wybierze PIKO. To nie ma dwóch zdań, rekin zawsze połknie płotkę. M T B w ofercie jeszcze swojej ma S U czterdzieści sześć, no ale też nie zareagowali właściwie. Skoro już widzą, że jest konkurencja w PIKO, to przy, przy, przydałoby się, żeby wypuścili kilka modeli, ale na przykład w malowaniu prywatnym. A popatrzcie się, co oni robią. Zielono-zielona, zielono-zielona z innym numerem, kolejna zielono-zielona i kolejna niebieska. Można było się pokusić albo w przypadku tej lokomotywy, albo tej, wydać kilka prywatnych malowań, wszystko zostałoby, elektronika, podwozie, ma, nawet te marne pantografy, a tylko budę przemalować w inny kolor i uratowaliby projekt E T dwadzieścia jeden. O co tutaj chodzi? Nie mam pojęcia. Dlaczego tak nie zareagowała ta firma? Do tej pory się zastanawiam. No i kolejny przypadek. I to z tego weekendu wszyscy się jaramy, że firma Robo pokazała model jeżdżący E N pięćdziesiąt siedem. No i co ja sobie pomyślałem? No i powiem szczerze, że wcale się nie ucieszyłem tym. Jak zobaczyłem, że jedyna polska firma topi niezbyt duże pieniądze, jak sądzę, taki projekt, który za chwilę będzie zdublowany przez PIKO, no to złapałem się za głowę.
Albo działanie samobójcze, albo chcą naprawdę zakończyć działalność na rynku. Czemu nie wydali na przykład Impulsu z Newaga, albo Darta, albo jakiegoś Stadlera? Nie mam pojęcia. Wkopują się w projekt, który jest już na wykończeniu u PIKO. Dla mnie działanie samobójcze. A na co czekaliśmy od Robo? Ano czekaliśmy na przykład na takie wagony. Z czarnym pasem, pierwsza, druga klasa, z przedziałem bagażowym, z przedziałem rowerowym. Mamy te wagony od Acmy, ale są wariacko drogie. Robo też nie należy do tanich, to inna sprawa. Ale takich wagonów, które teraz widzimy, ryflowany dach, czarny pas okienny i kilka wersji, kupilibyśmy każdą ilość. Robo zapowiada, zapowiada i nie może. No i co wymyśla? No i wymyśla E N pięćdziesiąt siedem. O co tu chodzi? Nie mam pojęcia. Może wy wiecie, to czekam na podpowiedź, bo ja jestem skonsternowany. Zamiast na przykład skupić się na zwykłych węglarkach płaskich, niesamowładowczych, których mamy duży deficyt, a którym raczy nas firma Roco. Nie to jeszcze. O właśnie, na przykład samowładowcze i te zwykłe, a to są tylko przemalowanki. Także to jest największy nasz pasożyt, ale zwycięzca tej walki. M T B walczy z PIKO, Schlesienmodell walczy z PIKO, Robo walczy z PIKO, a Roco spija śmietankę. Raczy nas takimi skróconymi wagonami P K P, raczy nas obficie takimi węglarkami samowładowczymi przemalowankami, raczy nas przemalowankami jakichś tam niemieckich lokomotyw, które owszem są u nas na torach, ale to nie jest nasza polska lokomotywa. No marzeniem byłoby, żeby zamiast tej lokomotywy była na przykład polska z Newagu Gryfin. Czteroosiowa lokomotywa, podobne parametry. Nic z tych rzeczy. Roco jest sprytniejsze od wszystkich, nie wdaje się w żadne tutaj walki z rywalami, robi przemalowanki i Polacy kupują. I wracam do poprzedniego jeszcze zdjęcia. Ano na przykład takiej lokomotywy, która jest bardzo podobna do naszej S M trzydzieści jeden. No i gdyby tylko firma Roco zechciała wyprodukować coś polskiego, to na bazie tej lokomotywy bardzo łatwo by się zdało naszą trumienkę S M trzydzieści jeden zrobić, ale oni się po prostu nie chcą bawić w to, są pasożytem na polskim rynku, nie zamierzają inwestować w polski tabor i i tak są jedną z lepiej sprzedających się na polskim rynku firm. Zatem zdziwienie moje, powtarzam jeszcze raz, budzi projekt Robo N pięćdziesiąt siedem.
Opóźnienie modelu tego samego od PIKO. No i będzie wtedy taka sytuacja, że będziemy mieć znowu walkę dwóch bardzo drogich modeli. Wydamy się po blisko dwa tysiące na jeden i na drugi, a takie projekty jak E P zero dziewięć dalej będą tylko fikcją i fantazją. Moje przypuszczenie jest takie, że firma Robo w najbliższym czasie pewnie wyda E U zero siedem. Lubią iść tam, gdzie jest ciasno, więc nic mnie to nie zdziwi, jak właśnie ta siódemeczka będzie w kolejnym wydaniu naszej firmy Robo, o ile ta firma w ogóle przeżyje konkurencję z PIKO. No to tyle moich przemyśleń. Jeżeli macie inne zdanie na ten temat, to chętnie posłucham, o co tu chodzi, bo ja nie ogarniam tematu. Tyle modeli mamy do wydania, tyle prostych wagonów do zrobienia. Wystarczy, tak jak powiedziałem, otworzyć atlas Pawła Terczyńskiego. Proste węglarki, proste skrzynie i bierzemy każdą ilość, żeby tylko to była polska konstrukcja. Nie silić się na żadne skomplikowane modele, najpierw wydać to, czego nie mamy. Niestety nie doczekamy się tego widocznie i to jeszcze szybko. Póki co będziemy śledzić walkę PIKO z kolejnym rywalem, no i nie chcę tutaj być jakimś złym prorokiem. Chociaż Robo ma lepszą renomę, lepsze wydają te swoje wagony ostatnie, szczególnie osobowe, to jednak cena tutaj będzie wystarczająco duża, aby i PIKO, i Roco podrapało się w głowę i pomyślało, czy to na pewno dobry pomysł, żeby naraz dwa takie same modele robić. To tyle. Trzymajcie się, na razie trzymam kciuki, żeby nie nałożyły się różne projekty polskich modeli, bo mamy naprawdę wiele jeszcze do zrobienia, oczekujemy na wiele, a póki co dublujemy przez kilka firm te same modele. I te, i cysterny, i S U czterdzieści sześć, i E T dwadzieścia jeden, a czekamy na kilka nowych, między innymi na takie wagony. Tyle. Trzymajcie się, cześć.